Nadchodzące skiny, zapowiedzi sezonu czwartego, nowe darmowe nagrody za wejście do gry, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy kiedyś na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Jeszcze na samym początku klasycznie chciałbym was zaprosić na moje mapy w trybie kreatywnym. Oczywiście w lupkę wpisujecie sobie hexokod i ostatnio pojawiła się nowa, większa aktualizacja na mapie z mamutem, no i teraz nazywa się ona Pistol One Shot, także możecie wpaść, zobaczyć, co dodałem. Oczywiście inne mapy też jak najbardziej są dostępne, także tam wpadajcie. No a my przechodzimy do nowości ze świata Fortnite, ponieważ jak się okazuje, jest ich całkiem sporo. Zaczynając od czegoś, co ma się odbyć już dnia jutrzejszego, a najdokładniej, moi drodzy, tak zwany Unreal Event. Generalnie no to podczas właśnie takowego wydarzenia zostanie nam udostępnionych naprawdę wiele ogłoszeń dotyczących oczywiście trybu kreatywnego, czyli no UEFN-a. Między innymi, moi drodzy, jakieś nadchodzące kolaboracje, które mają się pojawić w trybie kreatywnym, no i generalnie no to jakieś inne nadchodzące ciekawe zmiany, w tym między innymi na przykład może zostać ogłoszona kolaboracja ze Star Warsami w trybie kreatywnym, czy coś, o czym już mówiłem jakiś czas temu, czyli właśnie kolab z Godzillą, też w trybie kreatywnym. Także zobaczymy dokładnie, co zostanie ogłoszone. No i wiadomo, że jak te rzeczy będą nadchodziły do Creative'a, to postaram wam się to pododawać na moje mapy w trybie kreatywnym, ewentualnie potworzę jakieś specjalnie nowe, gdzie będziecie sobie mogli tym oczywiście na nowo pograć. Także myślę, że naprawdę mega spoko sprawa. Natomiast, moi drodzy, przejdziemy sobie teraz do tematu nadchodzących skinów, ponieważ jak się okazuje, mamy ich całkiem sporo. Zaczynając chociażby, moi drodzy, od skina, który nosi nazwę Buma. Jak się okazuje, no to jest to najprawdopodobniej jakaś kolaboracja, no i przy okazji cały zestaw zawiera malowanie. Następnie, moi drodzy, mamy żeńskiego skina z nazwą kodową Tidal Ninja, no i najprawdopodobniej jest to właśnie jakiś remix skina na OG sezon czwarty. Przy okazji, moi drodzy, no to już niedługo może się pojawić nowy, oryginalny skin od Fortnite'a, który ma nazwę kodową Slice Sprick. No i przy okazji w plikach gry znajduje się również nowa wersja skina Apple'a, czyli oczywiście Pie Patron. No i niestety, moi drodzy, ale chwilowo znamy tylko i wyłącznie nazwy kodowe takowych skinów, co oznacza, że niestety nie mamy na właśnie takowe skiny spojrzenia, no i generalnie powinny one być wydane najprawdopodobniej w nadchodzącym sezonie. Patrząc na to, że do końca tego sezonu zostało już naprawdę mało, to no, wątpię, że w tym sezonie któryś z nich jeszcze zawita. Natomiast, moi drodzy, coś, co również ma właśnie zniknąć na start nadchodzącego sezonu, to tak zwane Rankedy OG. I zostało to oficjalnie ogłoszone przez Fortnite'a, że OG Rankedy właśnie będą usunięte. Mówiłem wam właśnie o tym w jednym z ostatnich materiałów i teraz oficjalnie się to potwierdziło. No, jest to spowodowane tym, że w OG Rankedy generalnie praktycznie żadne osoby nie grają, więc Fortnite stwierdził, że po prostu ten tryb usunie.
No i jak się okazuje, mamy całkiem sporo informacji na temat nadchodzącego sezonu trzeciego, czyli właśnie sezonu z superbohaterami. Zaczynając od pierwszych zapowiedzi, tylko że właśnie w LEGO, no i ci wstawili właśnie na swojego Twittera coś takiego, czyli film, gdzie możemy zauważyć generalnie skina z takiego bardziej, no takiego można powiedzieć, że akademii, no i przy okazji skina superbohatera, co po części potwierdza nam właśnie cały motyw właśnie Akademii Superbohaterów. No generalnie no to w tym filmiku tak czy siak nic innego ciekawego nie ma, więc no można to traktować jak najbardziej jako teaser. Natomiast jak się okazuje, mamy nadchodzącą właśnie funkcję w rozgrywce, która ma się pojawić w nadchodzącym sezonie. Będzie to coś takiego jak Spire Public Events, czy po prostu jakieś specjalne rajdy. Najprawdopodobniej będziecie musieli tutaj współpracować w grupie, żeby właśnie walczyć z czymś. Nie wiadomo dokładnie, czy będzie to jakiś potwór, czy może jednak coś innego. Także no wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa i zobaczymy, czy to rzeczywiście się pojawi, czy może jednak jest to do totalnie czegoś innego, bo wiadomo, że czasami niektóre pliki są no, do czegoś innego. Przy okazji, moi drodzy, w plikach gry pojawił się nadchodzący NPC na sezon trzeci, który nosi nazwę Spatial Travel i jak się okazuje, to najprawdopodobniej będzie to coś, o czym wam mówiłem, czyli no generalnie będzie to właśnie taki NPC, który będzie sobie, że tak powiem, patrolował, mniej więcej coś takiego jak wędrowiec. Następnie mamy również informację dotyczącą tak zwanych benchów, czyli generalnie no to stanowisk do ulepszania broni. Czyli że na przykład za materiały czy jakieś inne rzeczy mogliście sobie ulepszyć rzadkość pompy albo jakiejś innej broni. Jak się okazuje, no to właśnie te upgrade benche dostały ostatnio nowy support, w sensie nowe wspomaganie od czegoś, co nosi nazwę Map Legend. Także całkiem ciekawa sprawa. No i najprawdopodobniej jest to właśnie Map Legend z całej minimapy, czyli że takie wspomaganie na minimapie, żeby właśnie wiadomo było, gdzie takowy upgrade bench się znajduje. No i możliwe, że jest to właśnie pod nadchodzący sezon i możliwe, że takowe upgrade benche w sezonie trzecim do nas zawitają. Natomiast, moi drodzy, mamy również informację na temat nadchodzącego kolejnego NPC-ta, lecz tym razem nieco lepszą informację, ponieważ właśnie cały NPC, który nadchodzi w najprawdopodobniej kolejnym sezonie, nosi nazwę Robin. Jak się okazuje, no to został on dodany ostatnio do plików, no i no, najprawdopodobniej będzie to NPC Robina, ponieważ w nadchodzącym sezonie właśnie skin Robina ma się pojawić, no ale chyba że Fortnite po prostu nazwał jakiegoś losowego skina Robin, też jest taka szansa, ale wydaje mi się, że niekoniecznie. Ogólnie takie szybkie podsumowanie właśnie całego sezonu trzeciego jak na obecną chwilę, to oczywiście tak zwany motyw Akademii Superbohaterów, przy okazji, moi drodzy, skin Supermana i jego mityczne umiejętności. Następnie wychodzi na to, że w karnecie bojowym będziemy mieli Robina, przy okazji Daigo, jak i również jakąś burzową bestię. Następnie, moi drodzy, pojawi się One Punch Man, lecz najprawdopodobniej będzie on w Fortnite'owym sklepie. Następnie nowe miejscówki, czyli Fortress of Solitude, która zastąpi nam zamaskowany zakątek. No i przy okazji miasto portowe zostanie zastąpione miastem Utopii. Także całkiem ciekawie się to zapowiada. No i oczywiście wiadomo, że będziemy mieli na przestrzeni najbliższych dni więcej informacji na temat tego sezonu, Dlatego subujcie kanał z dzwonkiem, żeby tego nie przegapić. A my przechodzimy do tematu darmowych nagród, ponieważ jak się okazuje, mimo tego, że jesteśmy już dosłownie parę dni od końca obecnego sezonu, to tak czy siak darmowe nagrody nadal do nas napływają. I to, moi drodzy, dokładnie od dnia dzisiejszego, jak się okazuje, do zdobycia będą aż dwie nagrody za samo zalogowanie. Tak, dosłownie będziecie musieli wejść do Fortnite'a i to tak naprawdę tyle. Mowa tutaj, moi drodzy, o ekranie wczytywania Atak na Gwiazdę Śmierci, jak i również kilof Pałka Rtęciowa. A jedyne, co musicie zrobić, to zalogować się do Fortnite'a między 3 czerwca od godziny 15:00 i macie czas aż do 10 czerwca też do 15:00. No i wtedy otrzymacie właśnie natychmiast takowe przedmioty. Także, moi drodzy, już dnia dzisiejszego od godziny 15:00 za wejście do gry możecie odebrać dwie darmowe nagrody, co jest według mnie naprawdę świetną informacją, bo no jest tutaj przy okazji kilof. Tak, macie kilof, który wygląda nawet całkiem ciekawie, no więc patrząc na to, że dostaniecie go za samo zalogowanie się, to wydaje mi się, że naprawdę mega spoko sprawa. Przy okazji nadal możecie odbierać też chociażby ekran wczytywania, czyli właśnie, moi drodzy, ekran wczytywania Wojna Galaktyczna. Jest to za specjalne wyzwanie fanowskie, które jest właśnie dostępne na Twitchu. Ogólnie na Twitchu też możecie zdobywać inne nagrody, bo chociażby mamy tutaj też na przykład 5 darmowych graffiti, czy też chociażby mamy do zdobycia to oto emoji z Darth Jar Jarem. No, także wygląda to też niczego sobie. Przy okazji, moi drodzy, warto ukończyć sobie również OG Passa. Jeśli jeszcze tego nie robiliście, to w sumie no OG Pass dochodzi również do końca, tak samo mniej więcej na przykład jak właśnie cały karnet obecnego sezonu. No a tutaj na przykład mamy darmowe emotki, bo wiem, że na przykład emotka Kruczy Legion jest do zdobycia absolutnie za darmo. Nieważne, czy posiadacie wersję premium karnetu, czy też nie. No i oczywiście ostatnio powstał też materiał, gdzie opowiadałem wam troszeczkę o darmowych skinach, czyli no generalnie o no skinach. Także jak ktoś nie widział, to możecie wpaść, bo tam nieco bardziej mówię o skinach, z czego niektóre z nich już dosłownie zaraz będą niedostępne. No i będą się kończyły właśnie tego 7. No i z takich jeszcze takich, można by powiedzieć, że najciekawszych nagród przed startem sezonu, no to co? Mamy darmową wersję karnetu, gdzie też mamy do zdobycia jakąś emotkę, kilofy i tak dalej. Wiadomo, jedną z ważniejszych rzeczy jest to właśnie skin, o którym akurat tutaj wspomnę, ponieważ mowa tutaj, moi drodzy, o tak zwanej Iridi Wayne. Jest ona dostępna tylko i wyłącznie do 7 czerwca, więc no, jak możecie, to sobie ją odbierzcie. No a reszta przez właśnie najbliższy czas jeszcze ma być w grze dostępna, nawet w nadchodzącym sezonie i nie ma chwilowo ustawionej właśnie daty zakończenia, ale no tak czy siak, darmowe nagrody za zalogowanie się, naprawdę mega kozacko. No i co, moi drodzy, zobaczymy, co jeszcze się pojawi w niedalekiej przyszłości. Ja będę was oczywiście o wszystkim informował, dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Tak samo, jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście w Fortnite'owym sklepie możecie również użyć kodziku hexokod, jak będziecie robili jakieś zakupki. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany.
No i co? Wpadajcie na mapy w trybie kreatywnym, wpisujecie sobie hexokod i obczajajcie nowy update do Super Pistol One Shota, bo zmieniłem tutaj całkiem sporo, a mało ludzi gra, więc jak możecie, to wpadnijcie. A jak obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać nagroda. A ja postaram wam się przypiąć serce, moi drodzy. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się i cześć!